Così il Signore si mostra nudo e disarmato, non pretende, non ricatta.
Tak oto Pan ukazuje się nagi i bezbronny. Nie żąda, nie szantażuje.
Il suo è un amore che non umilia.
Jego miłość nie upokarza.
È la pace di chi ha sofferto per amore e ora può finalmente affermare che ne è valsa la pena.
Jest to pokój tego, kto cierpiał z miłości i teraz może wreszcie stwierdzić, że było warto.
Noi invece spesso mascheriamo le nostre ferite per orgoglio o per timore di apparire deboli.
My natomiast często maskujemy nasze rany z powodu pychy lub z obawy, że okażemy się słabymi.
Diciamo, non importa, e tutto è passato, ma non siamo davvero in pace con i tradimenti da cui siamo stati feriti.
Mówimy, to nie ma znaczenia, to już przeszłość. Ale tak naprawdę nie pogodziliśmy się ze zdradami, które nas zraniły.
A volte preferiamo nascondere la nostra fatica di perdonare per non apparire vulnerabili e per non rischiare di soffrire ancora.
Czasami wolimy ukrywać naszą trudność przebaczenia, aby nie jawić się jako bezbronni i nie ryzykować ponownego cierpienia.
Gesù no.
Jezus przeciwnie.
Lui offre le sue piaghe come garanzia di perdono e mostra che la risurrezione non è la cancellazione del passato, ma la sua trasfigurazione in una speranza di misericordia.
On ofiarowuje swoje rany jako gwarancję przebaczenia i pokazuje, że zmartwychwstanie nie jest przekreśleniem przeszłości, ale jej przemianą w nadzieję miłosierdzia.